Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam pokazać mój nowy, stary nabytek. E, przegrabiarka Fella. Pokazywałem już ją wcześniej. E, tylko że wyglądała jak no, zwłoki, a teraz wygląda troszkę lepiej. Albo może dobrze wygląda. O, tak to ma wyglądać tu. Tak to wygląda. Nowe zęby. Praktycznie wszędzie nowe, nowe mocowania. E, wałeczek jest tutaj z tyłu, elegancko. Proszę bardzo. Nawet ma nowe tablice gabarytowe. Wszędzie ładnie nasmarowana, pomalowana. Kupiłem tutaj dwanaście sztuk nowych, nowych zębów. No i co, no ładnie ją pomalowałem i co, no. Teraz tylko wystarczy, wystarczy teraz zacząć robić nią. Tak? O, cacy. O, tam mój brat jeździ takim małym motorkiem. Tak to wygląda. Jeśli Wam się podoba, dajcie łapę w górę. Troszkę popracowałem nad nią, na, troszkę się napracowałem. Chciałem jak najszybciej to zrobić, żeby się, żeby to zdążyć z tego zrobić. I, i mówię, żeby było w miarę ładnie. No. To chciałem właśnie, żeby to ładnie wyglądało w miarę i żeby to funkcjonalność była. I żeby to chodziło tak jak trzeba. Wszędzie nasmarowane. Smaru naprawdę, jak to, jak to mówię, nie żałuję nigdy. I nigdy nie będę żałował. No i co? Zobaczymy, jak się w pracy będzie spisywać. Wałeczek, fajne miejsce na wałeczek jest. Takie oryginalne. Jest odczepione. Nie wiem, jeszcze muszę się dowiedzieć. Może ktoś napisze mi w komentarzu, jeśli ktoś to ogląda, albo ktoś będzie to oglądał. Przy przygrabianiu ma to być wyciągnięte, czy ma to być włożone? Te, te zabezpieczenie. Czy ona ma się tak, ma się tak kiwać, tak o, tak latać? Może ktoś mi powie, to ma, ma takie coś, albo ktoś się na tym może zna. To bym poprosił, żeby ktoś mi napisał to w komentarzu. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Trzymajcie się, pozdrawiam. I do zobaczenia w następnym filmiku. Za tydzień będę już kosił łąki. Bo czas najwyższy już. Bo już dzisiaj mamy który? jedenastego jedenastego czerwca. Myślę po szesnastym to skosić. Mam trzy hektary do skoszenia na kostkę. trzy, pięć hektarów na kostkę i pięć hektarów na, na baloty. Do zobaczyska, trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej, cześć.